Ty, jakby core poleciał, to człowieku. Uwaga. Nie!
Udało się zrobić soul core, byłem szybszy, strojny jest najlepszy, giga zarobek. Około dziesięć gaga, najszybszy sposób na profit, część czwarta, S H H.
Poleciał core! Tak jak mogliście zauważyć, nasi polscy siatkarze mają srebro, a my zdropiliśmy złoto. Halo, halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, tak jak ja jestem dumny z naszych siatkarzy, mam nadzieję, że wy jesteście dumni <laughs> ze mnie, że w końcu udało się zdropić kolejnego Soul Core'a. Co prawda, nie jest to, moi drodzy, film, nie jest to w trakcie filmu. Wszystko zrobię, żeby oczywiście to było w trakcie filmu, ale no jako predykcja taka przed dzisiejszym filmem, mam nadzieję, że będzie idealna. Moi drodzy, North West Easy, mówi mi to coś i mówi mi to, mój drogi Sfargrond. He Sfargrond yes, he Sfargrond yes boy. I mamy very far to the west. Moi drodzy, ku chwili przypomnienia chciałbym powiedzieć, że jutro jedenastego sierpnia od godziny dziesiątej do godziny dwudziestej drugiej będę rozdawać dwanaście tysięcy Tibia Coinów w paczkach po dwieście pięćdziesiąt co godzinę. Wszystko będzie na platformie Kick, możesz mnie tam znaleźć pod nickname'em Strojny. Także jeżeli mnie matematyka nie myli, czterdzieści osiem premium account będzie do rozdania. Wszystko mam nadzieję, że zgarniecie właśnie wy, także z całego serducha zapraszam. A nam już kierunek pokazuje zupełnie inny niż Sfargrond. Mamy very far to the southeast. No i moi drodzy, wciąż mamy easy, wciąż odblokowana bestiarka, więc nie jest to nic wymagającego. Ja bym tutaj strzelił na Karlin, może very far to the east. To może jakiś Venor, może jakiś Abedendriel? Very far to the east? Far to the north, far to the north, easy. I teraz pytanie, czy się wpierdzielamy w Tombę Edron, bo to wydaje się najbardziej prawdopodobne. Może jakiś Hero Cave'ik? Okej, okej, lecimy. No mam nadzieję, że tutaj jeszcze wszyscy oglądają y, gdzieś tam analizę siatkarskiego finału Igrzysk Olimpijskich i nikt jeszcze nie zalogował się do gierki. No mam nadzieję, że wykorzystam ten czas i znajdę jakiegoś Fendisha. Niestety już upierdolony.
Oh my God!
No, zaczyna się bardzo fajnie, bardzo fajnie, fantastycznie wręcz. Ej, no takie to życie, bratku, takie to życie. No dajcie mi chwilę i za chwilę wam pokażę, jak to się robi.
A few moments later.
Moi drodzy, wskazuje coś na Zao i że jest to trivial. Far to the east, far to the east, far to the south. Jest to trivial, musi być to coś na powierzchni, nie chce mi się wiedzieć, że jest to pod ziemią. Far to the south, zjeżdżamy na dół. Monster is to the south. Jest tutaj pierwszy Fendish! Jest tutaj pierwszy Fendish! South West! Gdzie jest West? North East! Przegapiłem go!
What's up, baby? Did you miss me?
Jest! Sandcrawler! I Guardian Gem! Guardian Gem!
Byłem szybszy, strojny jest najlepszy, giga zarobek. Około dziesięć gaga. Najszybszy sposób na profit, część czwarta. S H H.
<laughs> Kurde no! Ale mamy pierwszego Fendiego! Zobaczmy, ile ten gem... No, dwadzieścia dziewięć ka, no dobra, no. Srakownica, srakownica, moi drodzy, ale... Moi drodzy, oby to się okazało Ice Portal Heist, bo na Sfarground mi pokazywało medium. Monster is to the west. Monster is to the west. Northwest. Szukamy pójścia w lewo, szukamy pójścia w lewo. Ktoś tu jest, ktoś tutaj... A, już upierdolony. Kurwa! Mamy Far to the West i mamy medium, moi drodzy. Nie wiem, czy iść na Ghostland, nie wiem, czy iść na jakieś dragony tutaj, Carlin. Mamy Far South West. Far South West. No to pokazuje Ghostland zdecydowanie, no może jakiś będzie tutaj, um, no nie wiem, medium, medium, no co to może być na medium? Nikogo tutaj nie ma, jak na razie mamy oczywiście dziurę zakopaną, więc idziemy szukać, może jakiś Fire Devil? Lower level Southwest, kurde no moi drodzy, lower level to the south, no musi to być tu. Jeszcze lower level? Jeszcze lower level? Moi drodzy, idę zrobić wajchy na Banshee Questie, no może się okazać, że to będzie coś tu. Lower level Northwest. A co jeżeli to jest tutaj? Nie, niemożliwe. Niemożliwe, to jest jeszcze niżej. Lower level na west. Nie mam pojęcia, co to będzie. Udało się. Lower level na westa. Lower level na westa. Moi drodzy, far to the north easy, no czekam już pół godziny na jakiegoś Fendisha, no mam nadzieję, że w końcu jakiegoś dopadnę, bo te godziny szczytu o godzinie, moi drodzy, żeby was nie skłamać, siedemnastej czterdzieści, ktoś tu chyba zrezygnował, chyba nie będzie tutaj. Northeast, moi drodzy, szukamy dalej. Terramity może, terramity. Proszę, no niech to będzie to, no niech to będzie to. Lower level to the north. Lower level to the north. Halo, halo Mietku. Halo, halo Franku. Lower level to the north. Kurwa, będzie szybszy tamten gałgan chyba. Lower level to the north. Nie ma, nie ma, to nie to. Jeszcze lower level. Jeszcze niżej. Toć to tomby są, toć to tomby. Szukamy po tombach, to potrafi być naprawdę...
Moi drodzy, musi to być Mariana. Very far to the north. Musi być Mariana easy. Jakaś żabka. Ja w to wierzę, bratku. Peglek jest, mamy far to the northwest. Idziemy oczywiście na naszą ukochaną, na naszą ukochaną żółwicę. Ale to chuj, to nie będzie to. Far to the, e, ciemny, far to the west. <laughs> Toć to Goroma! Toć to Goroma! Kurwa, zniknie mi zaraz. Goroma jak chuj. Lower level north east. Czy to będzie jakiś troll? Ale ja idę na westa. Na easta. Tak, no tutaj są te trolle. Gdzie to jest zejście, bratku? Tu? Ujebany został, ale gdzie on był? Eee. Moi drodzy, far to the north east, no musimy być pierwsi. Jest to na pewno Ork Forteca. Bylebym teraz zauważył tego moba, bo chyba sobie tego nie wybaczę. Far to the north east. Dawaj, dawaj.
Oh my God, bro.
Ubity!
Hell no, man. What the fuck, man?
Nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę, no.
Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
Very far na south, very far na south, Kormaja. Kormaja easy. Kormaja easy. To jest nasze. Very far to the south, dalej nie. Niech to w końcu będzie w zasięgu mojej ręki, no bo nie wytrzymię, no! Dawaj, dawaj, kierunki ci się jeszcze nie pomyliły, bracie. Far to the south east, far to the south east, far to the east. Dobra, na drefie idziemy, co? Far to the east. Kurwa, ja na westa idę, no przecież myli mi się, no! Ja... <laughs> Ludzie pomyślą, że to jest pod content, ale... Jest stres, presja czasu, czujesz oddech czy Czesia na plecach. Tu, Mother of Scara player. Far to the east easy, no. Ludzie, no jak nie tu, to gdzie? Lower level, easy, biegniemy, dawaj, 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 dawaj. Lower level east, nie ma tu nikogo, no będziemy pierwsi. Na iście, na iście. Kurwa, jest, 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 jest! Zobaczcie go, zobaczcie go.
Czesiu może mnie smoknąć w tibijską stópkę. <laughs> Proste. Robię hajs, a on jest stoi na statku i puszcza dymek. E Z dzisiaj jestem szybszy.
On poszedł na Sfargrond tym Czesiem. Ja idę nad Ice Portal, Ice Portal. Tam może będzie jakiś kult. Ryzyk fizyk. Będzie to będzie, nie będzie to nie będzie, trudno. No i okej.
<laughs> Very far to the southwest. Trivial, very far to the south. Moi drodzy, zmieniło się. Ale triviale to są potwory, na które musimy polować. Co prawda z nich nie ma aż takiego dużego profitu jak z takiego demona czy Grim Reapera, ale oczywiście no już został upierdolony. Takie potwory można, te kory sprzedawać, moi drodzy, za, no nie wiem, tak, kilkaset k za slota. Far to the South Medium, moi drodzy, Far to the South Medium, może to będzie Goroma, może tu jakieś de pójdziemy, demony Goromę zobaczymy. Far to the South Medium, lower level South East. Uwaga, uwaga, trzymajcie kciuki, może to teraz. Lecimy dalej. Far to the South Medium, lower level, idziemy jeszcze niżej. Jest na South. Kurwa, znowu Spike? No niech mi kule świsną, bez jaj. Moi drodzy, czyżbym znalazł tutaj Fendisha? Northwest? Northwest? Musimy przejść jeszcze górą. Tutaj. Chyba. Tędy. Tutaj. Może tutaj, Muchtant? Cholera jasna. Zobaczmy, zobaczmy. Northwest. Przejdźmy. Czy to będzie gdzieś tu? A ja nie mam tutaj dostępu, ja tu nie wejdę.
Hell no, man. What the fuck, man?
Kurwa.
Get your ass on, boy.
Kiedy byłem małym chłopcem, lubiłem twoją mamę.
<laughs> Dobra, co ja gadam w ogóle? Widzicie, to jest to, o czym mówię, to jest ten pech, kolejny. No. Ja zawsze jestem na czas, ale nie zawsze jestem tam, gdzie trzeba.